Cześć YouTube, w dzisiejszym filmie przybywam do Was z 5 najczęstszymi błędami popełnianymi przez osoby początkujące, ale w sumie jakby się tak zastanowić, to nie tylko przez osoby początkujące, a również przez osoby, które już trenują po parę lat, ale po prostu nie rozwijają się w temacie siłowni, przez co ograniczają swoje przyrosty, czy to rozwój siły, w związku z tym nie rozwijają się i stoją praktycznie w miejscu. Omówię te błędy, powiem, dlaczego to są błędy, no i wyjaśnię, co powinno się robić, żeby po prostu ich uniknąć. No, także jeżeli chodzi o ten wstęp, to by było tyle. W trakcie pewnie będę puszczał jakieś urywki ze swoich treningów, co by Was za bardzo nie zanudzić obrazem. No, to lecimy z tematem. Pierwszy błąd to trening jak kulturysta. Chcesz zacząć trenować na siłowni, chcesz zacząć rozwijać swoje ciało, nie wiesz, od czego zacząć, czytasz pierwszy lepszy artykuł, patrzysz, że Arnold Schwarzenegger trenował tym treningiem i zbudował przecież wielką klatę, wielkie bicepsy. No to w sumie jak ty zaczniesz tym trenować, to też zbudujesz wielką klatę i wielkie bicepsy. Nie musisz tutaj nic nawet modyfikować. Po prostu będziesz tak samo ciężko trenować z mniejszymi obciążeniami i to ci pozwoli rozwinąć sylwetkę. Błąd. Jeżeli chodzi o treningi kulturystów, są one dostosowane tylko i wyłącznie na nich. Porównywanie się z nimi jest błędem, ponieważ ich sposób życia, ich sposób żywienia, ich sposób suplementacji jest zupełnie inny niż przeciętnego Kowalskiego, a zwłaszcza osoby, która dopiero zaczyna trenować. Więc wykorzystywanie ich treningów jest błędem. Objętość, która będzie znajdowała się w takim treningu, będzie zbyt duża, żeby rozwijać naszą sylwetkę w przypadku osoby początkującej. Po prostu taka osoba będzie chodziła często przetrenowana lub będzie każda seria po prostu nieefektywna ze względu na niską intensywność. Z reguły u osoby początkującej wystarczy od 8 do 10 serii na partię mięśniową w tygodniu z odpowiednią intensywnością i wtedy ten trening będzie jak najbardziej efektywny i będzie można powoli sobie tutaj dodawać i progresować. Kolejny, drugi błąd to antagonista tego pierwszego. Czym się charakteryzuje? Za lekkimi treningami, które najczęściej można zaobserwować u pań, ale w sumie u panów też mi się zdarza mieć takich podopiecznych, którzy po prostu trenują za lekko i w związku z tym też nie będzie tutaj zadowalających efektów. Mylą tak naprawdę ćwiczenie z treningiem. Jeżeli chodzi o trening, to ma być wyjście poza swoją strefę komfortu. To ma być ciężkie. W pewnym momencie po prostu mamy czuć ten po prostu dyskomfort w trakcie wykonywania serii. Jeżeli tego nie ma, to tak naprawdę ten trening jest za lekki. Jeżeli chodzi o trening siłowy, dobrym testem w momencie, kiedy mamy na przykład 3 serie do wykonania na naszym treningu, jest wykonanie 2 serii w tym zakresie powtórzeń, który mamy wykonać i ostatnią serię wykonać maksymalną.
Czyli maksymalna ilość powtórzeń, jaką jesteśmy w stanie zrobić z danym ciężarem, z zachowaną techniką. I to nam często powie, czy faktycznie się oszukujemy i trenujemy za lekko, czy trenujemy wystarczająco, żeby rozwijać naszą sylwetkę. Najlepiej, żeby każda seria była wykonana od 1 do 4 powtórzeń w zapasie, czyli przykładowo, jeżeli maks to jest 10 powtórzeń, to minimum to jest takie 6, żeby wykonać w danej serii. Trzeci błąd to powrót do kulturystów, a mianowicie trenowanie jednej partii mięśniowej raz w tygodniu. Mimo tego, że wiedza na temat treningu siłowego, żywienia poszła w ostatnich 10 latach bardzo mocno do przodu, zwłaszcza w Polsce, to ja notorycznie spotykam się z tego rodzaju planami, które zawierają tylko trening raz w tygodniu partii mięśniowej, najlepiej dowalić klatę w poniedziałek 16 serii, a później to regenerować się przez cały tydzień po tym treningu. Jest to oczywiście błąd. Dlaczego jest to błąd? Po pierwsze, synteza protein jest stymulowana tylko raz, a jeżeli chodzi o osoby początkujące, naturalne, to jest ona podniesiona 48 godzin lub 72 godziny po treningu, czyli przykładowo zrobimy trening w poniedziałek, to już w czwartek nie rośniemy i marnujemy resztę tygodnia, nie trenując tej samej partii mięśniowej. Drugi błąd to rzadkość wykonywania danych ruchów, na przykład wyciskanie leżąc. Chcemy poprawić wyciskanie leżąc, to powinniśmy robić je częściej, a jeżeli wykonujemy je raz w poniedziałek, to oczywiście jakiś progres zanotujemy, ale nie będzie on optymalny. Jeżeli byśmy na przykład wykonywali 2 razy w tygodniu, to ten rozwój byłby szybszy i po prostu efektywniejszy. Trzeci powód to nieefektywne treningi. Wyobraźcie sobie, jeżeli macie do wykonania 6 serii danej partii mięśniowej na treningu, każda z tych serii będzie praktycznie tak samo efektywna, ale w momencie, kiedy już macie 12. serię do wykonania, to ta intensywność od razu idzie w dół. Efektywność tych treningów i tych serii, tych powtórzeń idzie bardzo w dół i większość tego, co już wykonamy po pewnym czasie, jest po prostu niewystarczająca do rozwoju mięśni i bardziej po prostu się męczymy, nie dajemy bodźca tak naprawdę odpowiedniego do rozwoju tej sylwetki. Także to są 3 powody, dlaczego powinniśmy trenować partię 2 razy w tygodniu. Jeżeli dalej trenujecie raz w tygodniu, to zastanówcie się nad swoim zachowaniem i zmieńcie swój trening na minimum partię 2 razy w tygodniu. To da Wam lepsze rezultaty. Czwarty błąd to trening do upadku mięśniowego. I to też jest błąd wyciągnięty w sumie od karków takich siłownianych. No pain, no gain, wiesz, musisz trenować mocno, non-stop, bo jeżeli tak nie trenujesz, tak zwani animale, tak, no, chodzą na siłownię non-stop, wszystko oczywiście muszą maksymalnie robić, tylko że nie biorą pod uwagę tego, że oni są na bombie, regeneracja u nich jest niewiarygodna, więc mogą sobie pozwolić na takie dowalenie partii mięśniowej na treningu, a osoba początkująca, która jest naturalna, nie bierze żadnych środków i tak dalej, regenerację ma o wiele gorszą Zwłaszcza jeżeli się na przykład odchudza, redukuje, to tym bardziej nie będzie w stanie tak jakby robić tych treningów i przez co będzie ograniczała swoje przyrosty. Jeżeli chodzi o trening do upadku, jest on oczywiście efektywny, skuteczny, ale w pewnych okresach. Przykładowo na końcu bloku treningowego możemy pozwolić sobie na pociśnięcie z treningiem i jakby no dać po prostu można w palnik wtedy, no, mówiąc tak jakby kolokwialnie. Także jeżeli chodzi o trening do upadku, momentami jest on oczywiście skuteczny, ale większość naszych treningów powinna oscylować w tym zakresie, który podałem wcześniej, od 1 do 4 powtórzeń w zapasie, a te serie, które wykonujemy maksymalną ilość powtórzeń, powinny być bardzo rzadkie i tylko na przykład w partiach, które szybko się regenerują, na przykład wznosy bokiem, możemy tutaj częściej sobie pozwolić na upadek mięśniowy. A kreatyna przed treningiem czy po treningu? Po posiłku, przed posiłkiem? Nacho? Kiedy? Na kolację? Może z białkiem? Chyba z białkiem chyba lepiej działa. A ta cytrulina? To już w ogóle mi rozwala głowę, nie wiem. No, milion supli. Nie ma to znaczenia tak naprawdę. Jeżeli chodzi o pytania związane z suplementami, to notorycznie się pojawiają, a jeżeli chodzi o ich wspomaganie, efekty, jaką mogą przynieść, to tak naprawdę 5%. Większość tego, co jesteśmy w stanie wypracować, to uzyskamy dzięki treningowi, żywieniu i odpowiedniej ilości snu. To jest nam najbardziej potrzebne. Suplementy mogą nam pomóc w paru procentach, ale to jest tylko i wyłącznie parę procent, czasem placebo i tylko i wyłącznie tyle. Warto wziąć pod uwagę również fakt, że nawet 15% suplementów może być zanieczyszczonych substancjami niedozwolonymi. Także warto brać pod uwagę również to w momencie, kiedy kupujemy suplementy. Także jeżeli chodzi o błędy popełniane przez osoby początkujące i w sumie już trochę trenujące na siłowni, to było tyle. Mam nadzieję, że materiał się podobał i wszystko jasno wyjaśniłem. Jeżeli macie jakieś wątpliwości, to piszcie w komentarzu. Jeżeli film się podobał, to oczywiście łapka w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. I to chyba wszystko. Ja zostawiam oczywiście łapkę, łapka trochę jest, nie? No i tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Do następnego.